Nie tutaj, kochanie. <laughs> Kiedyś jedliśmy, a teraz dotarliśmy do e, centrum i żeby sobie przyjść na kawę. Zobaczcie, jak jest przepięknie. Każdy sobie robi zdjęcie z e, znakiem I love Paphos. Jest ładnie, tak wiecznie. No i tam jest e, zamek, później się do niego przejdziemy i pójdziemy też może do e, latarni morskiej. Kierunek Nero. Kawusia była dobra, a teraz lecimy dalej, czyli do chłopca z rybką.
Why's he got a fish? Fishing.
Jeszcze woda jest bardzo szalona. Madi, nie za blisko, kochanie. No dobra, idziemy teraz sobie dalej. Jest bardzo pięknie i jest fajnie. Madi kocha ten sklep. Wszystko tutaj lubi. Wiecie co, że chyba bym kupiła takie ręczniczki do kuchni. Muszę to przemyśleć. Zobaczcie, jak Percia i Tobi. I tak bez końca. Te kubeczki są fajne. Nie wiem, czy nie weźmiemy jakieś na espresso, bo są przepiękne.
Put them snakes back over there.
Tutaj zawsze pelikan sobie siedzi, ale teraz go nie ma. Zobaczymy, czy później będzie. A, jest w środku, śpi sobie. Już prawie jesteśmy. Nas zachęcają, żebyśmy wszędzie weszli. Tu jest oczywiście rybna restauracja. Taki mały porcik. Ciekawska Madi już biegnie. Taki mały ten zameczek, ale bardzo fajny. Zobaczmy, co tam się kryje. Chyba tam... Czyżby to była cela? Teraz idziemy na górę. Hmm. No, jesteśmy na górze. Dobra, zdjęcia porobione. Teraz lecimy szybko do... Mm, Boże, do latarni morskiej. Zobaczymy, ile da mi się nagrać, bo bateria mi się już kończy. Ale jest naprawdę już ciepło teraz się zrobiło. Mam nadzieję, że dojdziemy. Także lecimy.
Jednak dotarliśmy trochę później i tam już widać e, zaraz latarnię morską i zaraz Wam pokażę. Jest to opuszczony statek, e, który jest tutaj od... E, nie pamię-, nawet nie pamiętam kiedy, ale zapewne wezmę i to e, napiszę informację, od kiedy one, on tutaj sobie stoi. Na pewno wiem, że był on e, statkiem towarowym i jego kierunkiem był właśnie podróż do mm, arabskich krajów. Także zaraz zobaczymy. Już prawie jesteśmy. Zobaczcie, tam jest ten statek, a tutaj, kurczę, nie widać. Widać, nie widać. I ja ją znajdę. O, a tutaj jest już latarnia morska. Teraz porobimy parę zdjęć i przybliżymy się jeszcze bliżej. Tak się cieszę, że jednak zdecydowaliśmy się przyjść później, bo zobaczcie, jakie jest piękne światło. Naprawdę warto było poczekać, a nie iść w to gorąco, bo wydaje mi się, że nawet byśmy tu nie doszli. Raz ze względu na to, że nie miałam baterii, a dwa, e, no gorąco było strasznie już po południu. Okej, woła mnie Mari. Okej, bliżej już nie dojdę. Jest to dokładnie tutaj. E, nie ma takiej fajnej e, jakości, no ale trzeba się cieszyć tym, co się ma, prawda? Czego, jak się nie ma, to się lubi, to się robi, co się ma. Teraz w tym właśnie ciemnym, e, w, o, w tym ciemnej, e, pięknej, e, Boże, nie mogę się dzisiaj wysłowić. Tym oto, że e, pięknym, przytulnym nastroju idziemy właśnie do piekarni.
Record in a minute. Zobaczcie, jak sobie pan robi, um, sprzedaje kukurydzę. Okej, jak będę w hotelu, to Wam spróbuję pokazać mniej więcej, co kupiłam, a tymczasem idziemy już na autobus do hotelu.